Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. No i dzisiaj kolejna akcja do zrobienia, porwanie villagera. Najlepiej takiego, który nic nie robi. Bo mamy wobec niego przecież plany. Muszę sobie tą wieżę zwiedzę. Hmm. Faktycznie tylko do zwiedzania. A jest tu jakiś ten. O kurde, ale nie okradamy wieśniaków. Nie ma to większego sensu, jeśli się nie spiduje. Nie wiem, może potem, jak tutaj naszą władzę, że tak powiem, narzucimy, to jakieś podatki zbierzemy, ale na razie nasi wikingowie tylko tutaj handlują. Tyle było tych bezrobotnych, nie? O, ale ten akurat handluje. A, to jest nasz ten, ten. O, już mu ceny wzrosły, nie? Już mu ceny wzrosły. Tu kolejny? Nie, to ten sam. Tych drzwi za dużo tutaj. Dobra. Ale jego nie możemy ten zabrać. Znaczy się chciałbym go zabrać, bo on też ma fajne rzeczy. Ale nie po to tu przyszliśmy. Kolejny ślepy zaułek. Przyszliśmy po takiego, co nic nie robi. Chyba ten nic nie robi. No, wsiadaj do łódki. No, to będzie pierwsza próba. Chodź, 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 chodź. Dobra. Teraz już chyba w dół. Tu wielbłąd. Tu bardzo strome zejście. Idziesz za nami? Idziesz. Oj, ciekawe, czy my to przeżyjemy. Pięknie. Pięknie. I tu jeszcze trzeba zejść w dół jakoś. Chodźmy tędy. Chyba damy radę. Pan dał radę? Dał, no to super.
Tu się znowu musimy podbudować, znowu podbudować, ok. To tak jakbyście mieli potrzebę właśnie, mieli potrzebę za blisko tego yy, przetransportować właśnie do góry, to właśnie się to robi tak, że się podbudowuje rzutką, tylko trzeba oczywiście w odpowiednim miejscu, nie tak jak ja. Spróbujmy trochę dalej. Tak jest. Czyli nie za blisko krawędzi wykonujemy tę akcję i jest wszystko dobrze. Gdzie ta moja łódka? Gdzież teraz tak, będziemy musieli płynąć tą samą? Czy mogę sobie wsiąść do tej, a ty będziesz płynąć za nami? Gdzie tu się obejrzeć? Tak działa. Okej. To płyniemy. To płyniemy. Przerwa na jedzenie. Bo widzę, że i serduszka nam ubyło. Wszystkiego. Dobra. No i wracamy tą samą drogą. Powiem szczerze, że pierwszy raz transportuję wieśniaka tą metodą. Dlatego się tak rozglądam, czy wszystko działa w porządku, ale najwyraźniej działa. Miejmy nadzieję, że wrócimy do domu, jak jeszcze będzie jasno. Nie chciałbym tutaj pana w jakieś zagrożenie zawieść. Dobra, i już widać tą sawanę, którą mieliśmy. Więc kierujemy się wzdłuż jej brzegów. I powinniśmy dopłynąć za niedługo. No tak, wiozę cię. On tam gada z tyłu, bo pewnie nie wie. Wiozę cię do naszej wioski. Będziesz tam waszą osobistością. Staniesz się rzeźnikiem. Ale fajnie też, że się udało. Z tym nożyczami to zawsze jest jakiś postęp. Będziemy mogli teraz liście ścinać. <clears throat> No, one się przydadzą do dekoracji.
Pnącza różnego rodzaju. No i owce oczywiście, ale jeszcze chyba za wcześnie dla nas z tymi owcami. A i nie wiem, czy żeśmy dobrze skręcili. Chyba powinniśmy płynąć jeszcze tam dookoła. Coś mi się tak wydaje. Bo nie widzę tutaj żadnych charakterystycznych naszych punktów, które żeśmy sobie obrali. A powinniśmy widzieć co najmniej, prawda, świerkowy las. O! I tam on jest. Statek po lewo, tak jest. I za tą łachą piachu w lewo skręcamy. Też specjalistą od pustynnych wiosek nie jestem. Mam nadzieję, że rozpoznam, kim się stał. <laughs> No zawsze kupując można sprawdzić, prawda? I teraz cała sztuczka polega na tym, że my musimy jak najbliżej wylądować tego domu właśnie. Żeby nie powiązał nam się z innym łóżkiem. Idziesz tam? Idziesz. O! To tak da radę? Nie! Nie, nie, nie. Sorry. Tylko sprawdzałem, tak wiesz. Niby dałeś radę, teraz nie dałeś rady. Uczymy się tej metody. Więc musisz być cierpliwy. Bingo. Hop. Jej, nie ten przycisk. No. Bingo. Mamy go jeszcze. Super. No to już prawie w domu, kawaler. Prawie w domu. Dobra. Trochę naokoło, ale damy radę. Jedziesz? Jedziesz.
O, tu przejdziesz? Nie, też trzeba, tak? Aha. Tylko tutaj już mamy dach. A do łóżka trafisz? No nic, zaryzykujemy. Idź tam, tam, do środka, do środka. To jest twój nowy dom. Nie marudź. Nie, nie, do środka. Stary, nie zamykaj sobie drzwi. Stary. <laughs> Chodź, no mówię ci. Kurde koleś. Okej. Mamy to. On już poszedł spać. Dzisiaj z nim nie pogadamy. Tu go <laughs> zablokujemy na tą jedną noc, bo nie wiadomo, co wymyśli. A my radośnie wróciliśmy. Naprawdę. <clears throat> Zadowoleni z tej wycieczki, prawda? Okej, skoro tam mamy rzeczy od owiec, to myślę, że jak zostawimy nożyczki tutaj, przynajmniej trzy pary, to będziemy o nich pamiętać, gdzie co mamy. Mhm. Dobra. Słuchajcie, my jutro porządek zrobimy. <clears throat> No dzisiaj chyba się drzemniemy tam w kopalni. E, nie mam chyba ochoty dzisiaj patrolować za pająkami. A w kopalni też przechowujemy papier. Właśnie. Mogliśmy stąd wziąć więcej papieru. Dobra. Węgiel, papier, to wszystko podkładać. Łódź też tu odłożymy, bo tej nie będziemy na razie potrzebować. To do kompostu pójdzie w takim razie. A może zbierać na papier już? Hmm. Myślę, że tak. Że będziemy sobie tą hmm, farmę zbierać. To jest chyba nasza mapa skarbów. Tak jest. To odniesiemy. Dobra. Ja dziękuję wszystkim za uwagę. Widzimy się następnego dnia.